Witaj, duchu światła. Są miłości, które nie znikają z biegiem czasu. Istnieją więzi, które trwają, nawet gdy wszystko wydaje się zakończone. Czujesz to. Wiesz, o czym mówię. Ponieważ ta miłość nie odejdzie. Ponieważ ta osoba nadal czuje to samo. I dziś, aż do końca tej wiadomości, zrozumiesz, dlaczego to wciąż żyje w tobie i co wszechświat próbuje ci powiedzieć przez tę obecność, która nigdy nie zgasła. Przygotuj się. Ta wiadomość będzie zaskakująca i przemieniająca. Świecąca gwiazda, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Dzięki temu ta wiadomość dotrze do większej liczby serc, które potrzebują codziennego ukojenia, błogosławieństw i słów pokoju. Nieważne, co mówili inni. Nieważne, ile czasu minęło ani ile prób zapomnienia podjąłeś. Jest coś w środku, co trwa, coś, co się nie rozpuszcza, coś, co nie zniknęło. Czujesz to, gdy kładziesz się spać, gdy nikt nie patrzy, gdy wokół panuje cisza, ale w tobie wciąż jest hałas. Ta osoba nadal czuje. I ty to zauważasz. Bo to nie jest tylko wspomnienie, to nie tylko tęsknota, to nie tylko nierozwiązany etap, to obecność. Nawet z daleka, nawet w milczeniu. Ta osoba próbowała iść dalej. Próbowała być silna, próbowała zakopać wszystko, co czuła, ale nie udało się, bo są uczucia, które nie umierają tylko dlatego, że chcemy. Napisz w komentarzach. Przyjmuję tę wiadomość od aniołów, aby wzmocnić energię tego uzdrowienia. Są uczucia, które nie szanują dystansu, nie szanują nieobecności, nie szanują pożegnań. Czujesz to w tym, jak ta osoba nadal na ciebie patrzy, nawet gdy próbuje to ukryć. W dziwnej ciszy, która zapada, gdy się mijacie, w tym, jak wszystko w niej wydaje się całe, ale nie jest. Ta osoba nadal o tobie myśli. Nadal nieświadomie powtarza sceny. I ty też. Nie ma sensu zaprzeczać. Nadal czujesz, nadal się zastanawiasz, nadal powtarzasz wszystko w głowie, próbując zrozumieć, gdzie wszystko się zatraciło, ale nie zatraciło się. Nadal jest tam, między wami. Nawet jeśli nikt nic nie mówi, nawet jeśli nikt nie wraca, nadal jesteś częścią tego, co ta osoba czuje. Nawet po wszystkim. Już nie da się udawać. Nieważne, co się stało. Nieważne, ile czasu minęło. Albo ile razy próbowałeś przekonać siebie, że to tylko etap. To nie był etap, to nie był błąd, to nie było przesadzenie, to nie była wyobraźnia. Wiesz o tym.
Nie dlatego, że ktoś potwierdził, nie dlatego, że ta osoba wróciła, ale dlatego, że jest coś w tobie, co nadal drży na samą myśl i to nigdy nie kłamało. Nieważne, co mówią inni. Nieważne, ile rozproszeń pojawiło się na drodze, ile rozmów miało miejsce potem, ile ciał zajęło miejsce, ile pustych niedziel ukryłeś zajętym kalendarzem. Prawda jest wciąż tam. Cicha, obecna, nie do zaprzeczenia. Czujesz to, gdy jesteś sama, gdy nikt nic od ciebie nie wymaga, gdy głosy zewnętrzne wreszcie milkną, a wszystko, co zostaje, to ten supeł. Ta osoba nadal żyje w tobie, nawet jeśli nie jest już przy tobie, nawet jeśli poszła inną drogą, nawet jeśli wszystko wskazuje na definitywny koniec, ale ty to czujesz i to uczucie nie kłamie. Gdyby kłamało, już by minęło, już by odeszło, już by rozpuściło się przy pierwszej próbie racjonalizacji, ale nie minęło. A to, co nie znika, mówi. Mówi, że istniało coś, co nie było zwyczajne, coś, co zainstalowało się w zbyt głębokim miejscu, w przestrzeni, której nie opróżnia logika ani nowe obietnice. Ta osoba nadal czuje. Widzisz to w szczegółach, w ciężarze nieobecności, w ciszy, która przeszkadza, w tym, jak wszystko wydaje się prawie normalne, ale nigdy całkiem, bo nie jest, nigdy nie było. Nie wymyślasz tego. Napisz w komentarzach anioły uzdrowienia, jeśli czujesz, że musisz uwolnić się od tego bólu, który utkwił w czasie. Twoje słowa mają moc, a ta energia zostanie wzmocniona przez anioły. Nie trzymasz się czegoś, co już umarło. Jesteś połączona z czymś, co nadal oddycha. I oddycha wewnętrznie, w ciele, w pamięci, na skórze. Czujesz to, gdy słyszysz coś, co przeżyliście razem, powtórzone z kimś innym. Gdy przypadkiem słyszysz głos tej osoby, a całe twoje ciało reaguje, zanim zdążysz zrozumieć, gdy imię pojawia się na ekranie lub w rozmowie i twoje oddechy się zmieniają. Czy to przeżyłaś? Napisz w komentarzach. Ta osoba nadal czuje i nie czuje tego odrobinę. Czuje w sposób, który próbuje kontrolować, stłumić, wymazać, ale to, co prawdziwe, nie znika, tylko się maskuje. Widzisz to w tym, jak ta osoba unika kontaktu wzrokowego, ale szuka go, gdy myśli, że nie zauważasz. W tym, jak jej obecność się zmienia, gdy jesteś blisko. W subtelnej niestabilności kogoś, kto udaje pewność siebie, ale nadal drży wewnętrznie.
Ta osoba pamięta wszystko, choć mówi, że zapomniała, choć sprawia wrażenie, że sobie poradziła. Zauważasz to w przestrzeniach pomiędzy słowami. Uśmiech, który trwa krócej niż powinien. Gdy nagle opuszcza miejsce, gdy twoja obecność jest zbyt silna. Ta osoba czuje, ale nie wie, jak wrócić. Nie wie, jak się przyznać. Nie wie, czy nadal jesteś tam, by słuchać, a ty też czujesz, ale boisz się wyglądać na słabą. Boisz się się otworzyć ponownie. Boisz się dać się oszukać. Ale to nie jest iluzja, to percepcja. Nie jesteś zgubiona w przeszłości. Jesteś naznaczona czymś, co nie zostało zakończone. A to, co nie zostało zakończone, nie umiera. Widzisz to, jak dalej wymawiasz imię tej osoby z dziwną ostrożnością. Jak unikasz poruszania pewnych tematów, bo wiesz, że nadal bolą. Jak chronisz niektóre wspomnienia, jakby były kruche, nadal czujesz, nawet jeśli nie mówisz, nawet jeśli próbujesz ignorować, nawet jeśli spędzasz cały dzień zajęta, aby nie myśleć, ale nocą, gdy wszystko ucichnie, gdy nikt nic od ciebie nie wymaga, ta osoba wraca, nie żeby cię torturować, nie żeby mieć plan, ale bo nigdy nie odeszła, nigdy nie przestała być częścią, nigdy naprawdę nie była nieobecna. Ta miłość nie odeszła i wiesz o tym. Jeśli ta wiadomość dotyka twojej duszy, polub, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Pomoże to tej słowie uzdrowienia i prawdy dotrzeć do innych dusz, które potrzebują tego dzisiaj usłyszeć. Myślisz, że nie powinnaś już czuć, że powinnaś to już przejść. Próbowałaś zmienić, zapomnieć, racjonalizować. Ale do dziś nic nie zajęło tego samego miejsca. Nikt nie dotknął w ten sam sposób. Nikt nie miał tej samej głębi. Bo nie chodzi o porównania, chodzi o połączenie. A połączenie, które było między wami, nadal drży, nawet oddzielone dystansem, czasem, wyborami. Czujesz to, gdy słyszysz tę muzykę, gdy widzisz parę na ulicy i jakiś szczegół przenosi cię bezpośrednio do konkretnego wspomnienia. Gdy budzisz się ze snu, nie rozumiejąc, dlaczego ta osoba znów się pojawiła, ale się pojawiła, bo to, co prawdziwe, się upiera. Czujesz to w ciele, w tym, jak ściska ci się pierś, w dreszczu, który przychodzi znienacka. Ciągły wysiłek kogoś, kto stara się być silny zbyt długo. Ta osoba też czuje. Nawet jeśli nie mówi, nawet jeśli jest z kimś innym, nawet jeśli zamknęła się w świecie, do którego już nie masz dostępu. Ona nadal czuje, bo miłość to nie decyzja, to rozpoznanie. A ty zostałaś rozpoznana. Nadal jesteś tam. Niewidzialna, ale nie do zaprzeczenia.
I może ta osoba nigdy tego nie powie, może nigdy nie wróci. Może udaje, że to, co było między wami, to tylko kolejny rozdział. Ale ty wiesz, a wiedzieć to coś innego niż pamiętać. Pamiętać to wspomnienie, wiedzieć to obecność. A ta obecność nie zniknęła z ciebie. Ta osoba nadal czuje. A jeśli ty nadal czujesz, to dlatego, że ta historia ma jeszcze coś niewypowiedzianego, coś niewykonanego, coś, co się nie wydarzyło, mimo wszystko. Czy nadal czujesz? Nawet po wszystkim, nawet próbując zapomnieć, nawet chcąc się pogodzić, nadal czujesz. I czuć to nie jest słabość. To odwaga. Odwaga, by dostrzec prawdę. Odwaga, by nie kłamać sobie. Odwaga, by przyznać, że chociaż życie toczy się dalej, coś wciąż drży w tym samym miejscu. Ta miłość nie skończyła się, bo nigdy nie doszła do końca. Po prostu została przerwana. Wiesz to. A teraz, gdy wiesz, co zrobisz z tą prawdą? Próbujesz ukryć, udajesz, że już to przezwyciężyłaś, próbujesz szybko odpowiadać, gdy ktoś pyta. Próbujesz uśmiechać się bez wahania, ale twoje ciało zdradza cię. Twoje oczy zdradzają cię. Cisza między słowami mówi wszystko, czego próbujesz kontrolować. Bo ból nie stał się przeszłością, stał się cichą, stałą, ukrytą obecnością. Ta osoba nadal mieszka w tobie i nie mieszka jak słodkie wspomnienie. Mieszka jak nierozwiązana nieobecność, jak tęsknota, która trwa, jak coś, co nie zostało do końca przeżyte. Są dni, kiedy poczucie braku pojawia się bez powodu, bez zapowiedzi, bez logiki. Przychodzi, gdy myjesz zęby, gdy słyszysz przypadkowy fragment piosenki, gdy mijasz zwykłą ulicę i nagle wszystko wraca. Zapach, głos, scena, pragnienie cofnięcia się w czasie, by naprawić to, czego nie dało się naprawić, by zrozumieć, dlaczego musiało się tak skończyć. Ale to się nie skończyło. Czujesz to. Na skórze, w żołądku, w tym, jak powietrze robi się cięższe, gdy myślisz o tej osobie. Nawet jeśli nikt nie wie, nawet jeśli wszystko wydaje się rozwiązane na powierzchni. Niektóre słowa nadal cię rozbijają. Niektóre wspomnienia nadal wywołują kołatanie serca. Ta osoba nadal nosi cię w piosenkach, których unika, w miejscach, których już nie odwiedza, w rozmowach, które przerywa w połowie. Byłaś podziałem między wtedy a teraz. Nadal żyjesz w niej. Niech błogosławieństwa aniołów przyniosą jasność, spokój i siłę twojemu sercu. Niech prawda, która w tobie mieszka, nigdy nie zostanie zignorowana. Niech znajdziesz uzdrowienie w tym, co wciąż drży. A jeśli to wola boska, niech to spotkanie nastąpi we właściwym czasie, w najczystszy i najprawdziwszy sposób. Amen.